Cześć, witam w kolejnej serii podcastów. Tym razem będzie to recenzja produktów do stylizacji rzęs. Będę sprawdzała produkty zarówno z polskich firm, ale również z tych chińskich, bo często o to dziewczyny pytają, więc postanowiłam, że zrobimy taki research tego, co jest na rynku aktualnie i modne, ale również produkty, które na pewno sprawdzą się w przypadku stylistek rzęs. I zaczniemy sobie od rzęs. Już jakiś czas temu słyszałam, że rzęsy, o których dzisiaj wspomnę, są bardzo dobrej jakości, więc postanowiłam, że osobiście je sprawdzę. Kiedyś bardzo lubiłam testować różne produkty i wróciłam znowu do tego i postanowiłam, że mogę to wykorzystać, aby dać taki fajny feedback stylistkom rzęs. Wiadomo, że każdy z nas ma jakieś swoje ulubione produkty, ale tutaj w tej kwestii chciałam um, też dołożyć do tego swoją cegiełkę. No i zaczniemy od recenzji rzęs Sabrija Lashes. Skorzystałam z jej rzęs czarnych o grubości zero dziesięć oraz zero zero pięć. Najczęściej pracowałam na zero zero siedem, dlatego też postanowiłam po prostu sobie tutaj troszkę urozmaicić. I jedną ze stylizacji, którą wykonywałam do mojego szkolenia online, właśnie wykonałam rzęsami Sabrii i to były zero dziesiątki. I muszę przyznać, że urzekły mnie te rzęsy bardzo. Oprócz tego, że kępki dwa D, trzy D tworzyło się na nich znakomicie, one tak naprawdę same się tworzyły. Często też tak stylistki mówią, że gdy rzęsy są naprawdę świetne, to kępka robi się sama. I tutaj rzeczywiście mogę przyznać, że jeżeli właśnie chodzi o rzęsy Sabrii o grubości zero dziesięć, no to były naprawdę fenomenalne i pracowało mi się na nich naprawdę bardzo dobrze. Też zauważyłam jeszcze jedną sytuację, jeszcze jedną taką kwestię, która mnie akurat osobiście bardzo pozytywnie zaskoczyła, bo oprócz rzęs w dotychczasowej swojej pracy nie zmieniłam niczego, co używałam przez ostatnich parę lat. Właśnie zmieniłam tylko te rzęsy, żeby sobie je po prostu sprawdzić. I przyznam szczerze, że zaskoczyło mnie to, że na tych rzęsach pracowało się szybciej. Czyli materiał, z których są rzęsy Sabrii stworzone, musiał przyczynić się do tego, że po prostu pracowało mi się na nich jeszcze przyjemniej niż na przykład dotychczas, jak e, pracowałam, gdzie od razu przyznaję, że nie jestem e, z tych wolniejszych stylistek, nie jestem też super turbo szybka. Natomiast nawet mój mąż podczas nagrywania właśnie e, tej naszej modelki, bo wykonywałam trzy stylizacje do swojego szkolenia i ta trzecia stylizacja poszła mi najsprawniej i nie dlatego, że To była trzecia stylizacja, ponieważ już od wielu, wielu lat praktykującą stylistką byłam, więc nie miałam tutaj problemu z tym, żeby powiedzmy ten czas utrzymać taki sam, natomiast jestem tutaj pewna, że te rzęsy przyczyniły się właśnie do tego, że ja tą pracę miałam po prostu, że tą pracę skończyłam szybciej i samo to, w jaki sposób mi się pracowało na tych rzęsach, również było mi przyjemniej i tak jak powiedziałam, zaskoczyło mnie bardzo pozytywnie właśnie tym, bo ogólnie jak tworzyłam sobie kępki na sucho, co oczywiście tutaj Ci też prezentuję, to to również bez problemu te rzęski mi wychodziły. Więc tutaj, jeżeli chodzi o rzęsy Sabriji o grubości zero dziesięć, no to dla mnie są naprawdę fenomenalne i z ręką na sercu mogę je polecić. I również chciałam sobie zobaczyć, jak będzie mi się pracowało na rzęskach, ale już tych cieniutkich, zero zero pięć. I przede wszystkim, czy to są rzęsy, czy to są pęsety, my na pewno z początku musimy zdać sobie sprawę z tego, że takie rzęsy, gdy my przystępujemy do pracy z kępką, do tych rzęs, to też musi nam się ręka rozgrzać, bo no nie jesteśmy w stanie ocenić tych rzęs od razu, powiedzmy, po pierwszej kępce czy po pierwszych dwóch kępkach, szczególnie gdy właśnie chodzi o coraz cieńsze rzęski, ze względu na to, że gdy ręka jest nierozgrzana, mm, czyli nie jesteśmy w trybie, w trybie pracy, no to trudno byłoby nam coś powiedzieć. Dlatego też właśnie zarówno w zero dziesiątkach, które w sumie tutaj praktycznie te rzęski od razu, tak jak powiedziałam wcześniej, te kępki się tworzyły, ale w większości sytuacji tak jest, jeżeli chodzi o taką grubość rzęs. Natomiast będę oczywiście jeszcze recenzowała na pewno inne firmy, no i również te grubości. Ale jeżeli już chodziło tutaj o zero zero pięć, o tą grubość, to tutaj ta ręka faktycznie ona musiała być rozgrzana. I tu mam taką troszkę zagwozdkę, jeżeli chodzi o te rzęsy, bo one są, jeżeli chodzi o czerń, to rzeczywiście ona jest taka głęboka. Jeżeli chodzi o sam ten materiał, to był również bardzo przyjemny, czyli będą te rzęsy puszyste, tak jak być powinny. Ale jeżeli chodziło później o wykonanie, to to są rzęsy, jeżeli chodzi o te zero zero pięć, bardzo, jeżeli mogę użyć takiego słowa, ale tak mi się to bardzo mocno skojarzyło, bardzo czułe na jakikolwiek dotyk. Lubię pracować metodą przekładaną, więc tutaj również głównie tą metodą przekładaną pracowałam. I na różne sposoby właśnie tworzyłam sobie tą kępkę z tych rzęsek. I tak jak wspomniałam, one są naprawdę bardzo, bardzo czułe przy dotyku. I ręka musiała mi się naprawdę dobrze rozgrzać, żeby faktycznie te kępki mi się tworzyły takie, jak ja bym chciała. Natomiast na pewno wrócę jeszcze do tych rzęsek, gdy będę miała już większą ilość mm, innych po prostu również rzęs o tej samej grubości. Będę mogła coś więcej na ten temat powiedzieć. Na dzień dzisiejszy, na pewno jeżeli chodzi o grubość zero dziesięć, to są naprawdę fantastyczne te rzęsy i już mogę je y, bardzo, bardzo polecić. Natomiast co do rzęs zero zero pięć, mm, no to tak jak powiedziałam, mam taką małą zagwozdkę. Y, Ogólnie są bardzo dobre. Jakość jest tych rzęs naprawdę bardzo dobra, ale jeżeli chodzi o tworzenie kępki, to tutaj muszę y, się jeszcze pochylić nad właśnie innymi firmami, żebym mogła y, być pewna, mm, że tak powiem, tego, czy faktycznie ta kępka tworzy mi się dobrze, czy nie. Mam nadzieję, że rozumiesz, co tutaj chcę Ci powiedzieć. Tak więc wrócę na pewno jeszcze, będę wielokrotnie wracała do różnych firm, czy też do różnych rzęs. Na razie był to pierwszy odcinek i chciałam się z Tobą podzielić tak na świeżo moją obserwacją i tak jak wspomniałam, na pewno jeszcze do tych rzęs wrócę, gdy będę mogła już je sobie porównać, więc zrecenzujemy to na pewno jeszcze raz.